Witajcie kochani, gazetka promocyjna netto dostępna od 3 listopada do 8 listopada lub do wyczerpania zapasów. Znajdziesz tutaj szeroką ofertę produktów w obniżonych cenach. Niskie ceny, duży wybór znajdziesz tutaj na przykład sery, kawy, produkty w słoikach, wędliny czy warzywa i owoce. Szeroki wybór w ofercie kwiaciarni netto, kwiaty doniczkowe w niskich cenach. Mięso, kiełbasa, wędliny, kabanosy, a także duża oferta z działu nabiał. Sery, masło, margaryna czy produkty gotowe. Promocje netto to idealny czas, by uzupełnić swoją spiżarnię w olej, w oliwę czy w produkty w puszkach. Makarony, produkty sypkie, mąka, orzechy czy migdały i kakao, wszystko co potrzebne do wypieków.
Słone przekąski, chipsy czy płatki śniadaniowe w obniżonych cenach. Znajdziesz także mrożonki. Słodkie zestawy to idealny pomysł na prezent, gdy nie możesz zdecydować się, co kupić. Tutaj masz już gotowe propozycje. Znajdziesz także kawy i herbaty w niskich cenach. Soki, napoje gazowane i niegazowane w atrakcyjnych cenach. Artykuły dla domu, czyli takie, które pomogą utrzymać czystość, a także znajdziesz w niskich cenach szeroką ofertę kosmetyków. Subskrybowanie naszego kanału to idealna metoda, by zaplanować swoje zakupy i też lepiej gospodarować swoim budżetem. Zasubskrybuj już dziś, by nie przegapić kolejnych promocji.